Good vibrations. Kiepsko śpiewasz, Tropical Hit. Swoimi trelami wywołasz zaraz deszcz. Wyobraź sobie, Gasrat, jak fajnie byłoby popływać na pustynnych falach. Mm. Hej, co to jest? Co by to nie było, jestem ciekawskim surferem, więc jedźmy tam. Trochę soczku, ziomuś? O, ach, najwyraźniej przysłała was Akra, Agencja Kosmiczna Racersów. A, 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 n, chyba o niej nie słyszałem. Ale przecież obiecali mi nowych asystentów. Je, jesteśmy racersami z Ligi Turbo, a, a ty kim jesteś? Jestem niesamowity Stunt Turner! Mistrz najbardziej spektakularnych akrobacji w galaktyce! Mm-hmm. Będę musiał się jakoś z wami dogadać. Chodźcie ze mną. Ty, surfer, naciśniesz przycisk, aby odpalić samochód. Ty nim pokierujesz, przejedziesz przez rampę i trafisz w cel, który prześle energię do rakiety, która wyniesie mnie, wielkiego Stunt Turnera, ponad chmury prosto w stronę Marsa! Proste, nie? Zróbmy próbę! No nie wiem. To nie działa, bracie. Eee. Już jest prawie noc. To jest wasza wina! No to czym się? My już sobie pójdziemy. Co? Nie możecie mnie zostawić? Złe wibracje, bracie. Posunąłeś się za daleko. Ale to marzenie mojego życia! Przemierzać niebo! Dotknąć gwiazd! O! No dobrze, pomożemy ci, ale pod jednym warunkiem. Dwoma. Wszystko, co chcecie. Musisz nam bardziej ufać. Przeprosić też nie zaszkodzi. Samochód nie ma dość energii. Trzeba użyć lepszych mocy. Ufam ci, ziomuś. No i mamy!
Witamy na Rocket Launch Challenge, przyjaciele z galaktyki. Po latach ciężkiej pracy niezrównany Stunt Turner spróbuje tu i teraz sięgnąć gwiazd. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero!
Pełna prędkość i moc! Propeller Crash! Pilnuj kierunku! Tamidron! Przepraszam! Dziękuję! Cóż, wygląda na to, że się czegoś nauczył. Albo za miesiąc czeka nas najazd Marsjan, którzy będą mieli go dosyć. Może soczek z kokosa, by to uczcić? Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału! Arrrr!